Wiele kobiet.
Laska w każdym porcie i żona w domu. Oby się nie przejechał.
Niewierność ukrywał dość długo. W końcu jedna z jego żon odkryła prawdę.
Rozwiedzie się i poślubi inną? Nie wyciągaj pochopnych wniosków.
Kobieta poprzysięgła zemstę.
Będzie żałował, że spojrzał na inną, że nie wspomniał o poślubieniu jej.
Walka chomików. Ciach, ciach, ciach.
Człowiek, który lubił latać. Dziś o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt T V N. U Szymona.
Dawaj go, dawaj.
Rodzeństwo Marcin Bosak i Anna Bosak.
Anka jest moja.
Nie.
Będzie moja Anka.
Natasza Klasa i jej nowe przygody. Zapraszam na fakty.
Tata?
Oraz po raz pierwszy Britney Spears, Katarzyna Cichopek i Edyta Górniak.
Jeszcze chyba nie mieliśmy przyjemności.
No, ale to chyba nic straconego.
Widziałam dzisiaj rano zdjęcia Kasi na pudelku.
A to nie lepiej to na chłopie zdjęcie robić, a nie na psie?
Nowa edycja Szymon Majewski Show. Jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści T V N. Waleczna Władzia Zygmunt oczarowała widzów. Odmieniona Żaneta Majcher jest gotowa na wszystko. Wytrwały Kamil Guzy zaimponował jurorom. Nie tylko oni marzą o zwycięstwie. Kto wejdzie do finału?
To nie jest casting do cyrku.
You Can Dance, po prostu tańcz. W środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści T V N.
Gdy gdzieś wyjadę, miewam zaparcia, ale na Xennie Extra mogę polegać. Działa skutecznie, a nie gwałtownie.
Senna Ekstra naturalnie popłycha i pomaga usunąć nawet trudne zaparcia.
Dzięki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy tworzę, szukam skupienia. Nic nie powinno rozpraszać moich myśli.